Siema, dzisiaj wybrano młodzieżowe słowo roku. Sprawdźmy, ile z tych słów będę znał. Zero. Okej. No, najpierw... Nie, zacznijmy od pierwszego miejsca, czy od ostatniego? Wiem, rozpoczniemy od łapki w górę. Dobry plan. Powinniśmy od ostatniego miejsca zacząć. Nie mam pojęcia, co to jest, nie mam pojęcia, co to znaczy, nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Łomp łomp. Nie używam. Ja, aby dowiedzieć się, co oznacza łomp łomp, musiałem to wyszukać dosłownie. Nie no, ale nie wiem, czy to można nazwać młodzieżowym. To nie jest młodzieżowe słowo roku, tylko dziecięce słowo roku, bo chyba nikt oprócz generacji alfa tego nie używa. No chyba, że, no okej, zdarzy się jeszcze generacja Z, jak jest jakieś rzeczywiście fajne słowo. Slay. Nawet nie wiem, o co z tym słowem chodzi. Nie zmusicie mnie, abym powiedział to. O gównie się nie mówi. Cringe'owym. Sigma. No to jest najstarsze słowo z tych wszystkich. Zdecydowanie. Rizz. To tak samo jak łomp łomp musiałem... Nie, łomp łomp tylko musiałem, no ten, googlować, co oznacza. I rizz dowiedziałem się z filmiku na YouTubie. Oporowo. Też bardzo stare, ale Sigma jest najstarszym zdecydowanie słowem. Goat. No nie wiem. Nie wiem, jak mam to wymówić w ogóle. Nie chce mi się tego czytać. Nie wiem, kto takich słów w ogóle używa. Fyry. Wiem, że to się pisze for real, ale ja wolę po prostu napisać rel. Bo przynajmniej wiem, co oznacza to słowo. Nie wiem. Delulu. Nie używam. Czemu? Boże, czemu to jest najbardziej cringe'owe słowo roku? Zróbmy playlistę najbardziej cringe'owe słowo roku. Cringe. No bo to też... Cringe to jest chyba najbardziej młodzieżowe, bo młodzieżowe słowo roku to jest dziecięce słowo roku bardziej, bo dzieci używają we większości tego, a nie młodzież. No cringe rzeczywiście jest używany raczej przez młodzież.
Brat. Nie wiem. Nie wiem, ja tam bardziej używam bro. Albo bratek. Brainrot. Brainrot to chyba oznacza upośledzenie umysłowe. Chyba. O ile się nie mylę, brainrot oznacza upośledzenie umysłowe. Więc <laughs> między innymi ludzie, którzy używają 90, większość z tych on. Zauważyłem, co jest właśnie. Nie wiem, czy mówiłem, czy omawiałem to, co jest pomiędzy GOAT a oporowo. Nie przeczytam tego, nie zmusicie mnie do tego. To jest definicja właśnie brainrotu. Bambik. Też jedno ze starszych słów. Azbest, no. Pierwsze śmieszne z tych wszystkich. Pierwsze słowo, które rzeczywiście jest zabawne z tych wszystkich słów. Azbest to jest jedyne fajne słowo z tych wszystkich. Nie wiem, co to jest jeszcze fajnego. Nie wiem, Sigma jeszcze jest spoko. I aura. Nie wiem, wiem tylko, że jak ktoś coś odwali, to plus ileś tam aura albo plus ileś minus tam aura. Nie rozumiem. Jestem na to za stary. <clears throat> Więc to, że ja jestem generacja Z, 2011 rocznik i nie znam większości tych słów nie znam. Ile tu jest? 20 słów? Piszę gdzieś tutaj? Ile to jest? Finałowa dwudziestka młodzieżowego słowa roku. 20? Rozumiem. 1, 2, 3, 4, 5. Tam rozumiem 6, 7 słów. Nie wiem, ile z nich rozumiem? Cringe, aura, azbest, bambik, bo to już było w 2018 roku. Tylko teraz jest jakieś mega popularne. Brainrot, ale też nie jestem pewny, bo to chyba oznacza szeroko pojęte upośledzenie umysłowe. Oporowo. Łomp łomp, ale to musiałem googlować. I rizz, bo to było już rok temu i raczej każdy już zdążył się dowiedzieć, co to oznacza. A więc 8 słów z 20 znam. A używam cringe, azbest i sigma czasami się zdarzy. Na 20 tylko 3 używam. Nie, tutaj jest jeszcze coś? Nie.
A ile jest dla mnie po formie cringe'owych? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To sześć. Nie no, ale raczej to młodsze osoby używają, no bo ja to raczej nie widzę kogoś w moim wieku, który wykrzykuje, nie wiem, glarum to chyba się czyta. Nie, nawet nie widziałem, aby jakieś małe dziecko to wykrzykiwało, więc. Ale to chyba to tak samo jak ze śpiłkolotem, że nikt tego nie używa. I dopiero zaczął to używać, no, tak samo ze śpiłko. Ej, ja do teraz używam czasami tego słowa, jak mi się przypomni, że takie słowo ten istniało. Istnieje właściwie dalej. Ja tylko przypomina mi się słowo śpiłkolot, to od razu ten. To od razu mam manię mówienia śpiłkolot. W ogóle od kiedy jest ten... Od kiedy jest prowadzone młodzieżowe słowo roku? Od 2010 roku? Wiem, że najstarszy film na YouTubie jest z 2018 roku, że młodzieżowe słowo z 2018 to był chyba dzban. Ale generalnie się dopiero tym zacząłem interesować od 2021. Wcześniej miałem wyrąbane. Nie wiem. Nie wiem, po co ten film w ogóle istnieje. To ja go tylko przedłużam. 8 minut już trwa. Od 8 minut są już reklamy. Nara.